Kocham chipsy Pringles. Jak myślicie, co będzie bardziej prawdopodobne? To, że Ziemniok znowu nie nagra filmu? Czy to, że nagra film, że usuwa kanał, bo jest Prima Aprilis? Odpowiedź jest jedna. Ani jedno, ani drugie. Dlaczego? To jest po prostu już nudne i głupie, nikomu się nie chce. A mój kanał jest bardzo oryginalny. Jak te chipsy. No, dlatego nagram film o tym, że nie usuwam kanału. Mój kanał jest wspaniały i w ogóle ma dużo subów, co nie? No i nie usunę po prostu. Prawie 100 subów, to jest coś, no nie? Także... Prima aprilis! Daliście się nabrać! Na pewno się daliście nabrać! Tak! Usuwam kanał. To jest bez sensu już.